Pasują.
Streamer, streamer.
Ej, wziąć tą... A, bo... Ej, wziąć tą midar, czy nie?
La pasiony. On mnie dropnął, on mnie dropnął, on mnie dropnął.
Jak to? Mam fęgoń.
Albo on ma turbinę w dupie, albo gra na cheatach, albo po prostu jest meną i z kasą.
A czemu ty nagle masz teraz takie bolce w dupie?
Co?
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 Co się stało?
Jak za ringiem.
Co? Co? Powiedz!
Poczekaj.
Co się stało, no?
Wpierdalam, co?
Mów, co się stało, ty chęciak.
Nie miało stać.
Resilience? Mordo, ja mam resilience. Value. Idę na lupy. Jesteś obok?
Nie, nie ma mnie.
Nie, spierdalaj. Myślę, że to trap jest. Wyframik. Czemu on trapa nie stawia? Look at his shit, it's in grim. Kill him. Wypierdalam się pod paletę, dobra, oj. Let me down before go, go.
Powiedz kiedy? Już?
Bye, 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 bye.
O kur...
Money, money, money. Dalej, on nie będzie wiedział, co się dzieje. Go.
Co on robi?
<laughs> Na sam biarce dałem równo 10 zł i gówno.
Ale rafy.
Edzio Rap by się nie powstydził.
Dobra, czekaj, teraz zrób śmieszny haha moment.
Ciekawe, czy on ciebie podniesie, czy nie. O, ale a inteligencja! Ja pierdolę!
Tu jest trap.
Czach. Biorę okno,
Niech on wejdzie w tego trapa, błagam. Nieważne, on bierze okno, on bierze okno.
No on jest inteligentny. Detakuj! Trap! Ja wiem, co jest!
On ciebie idzie, <laughs> on ciebie chce.
Ja przez trapa otwartego przylazłem.
On ciebie pragnie jak coś.
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł! Ufasz mi? O kurwa, schizofrenia. Gargamel, halo.
Zadychę!
No gdzie ty byłeś znowu?
Śmieci wyniesiesz.
No nie wiem, zabij swoich rodziców, za dużo side questów macie.
Raz, musisz mieć tłustą dupę i musisz umieć nią ruszyć. Dwa, muszą rozkminiać, jak ty ją w ogóle wcisnasz w te ciuchy. Trzy, nie siedzą w domu i gadają o niej te zawistne suki. Ty odjebana na mieście, a ich chłopak to i tak będzie twój największy groupie. Raz. Dwa.